Historia BYOF-a, bo taka jest taka nasza robocza nazwa wewnętrzna tego projektu. Historia BYOF-a jest dość prosta. Półtora roku temu przyszedł do mnie Kacper, szef naszego engineeringu tutaj w Avendze w Polsce i powiedział: Justyna, nie ma ludzi. Projekty potrzebują talentów, kompetencji, mamy wakaty, ludzi pozyskuje się z rynku coraz trudniej. No i to nie była miła rozmowa, co do zasady. Tak sobie siedzieliśmy, gadaliśmy i w pewnym momencie któreś z nas rzuciło taki w sumie głupi tekst. Musimy zacząć tych ludzi produkować. I potem przyszła do nas refleksja. Kurde, my naprawdę możemy zacząć ludzi szkolić. Mamy na pokładzie świetnych ekspertów. Mamy ludzi, którzy są w stanie dzielić się wiedzą, którzy mają do tego potencjał, tylko trzeba im trochę pomóc. Jesteśmy już na tak dużą organizacją, na tyle dojrzałą, że chcemy taką swoją cegiełkę do community I T dorzucać i, i, i możemy ludzi szkolić, bo założenie BYOF-a jest takie, że no właśnie, my szkolimy całkiem sporą grupę ludzi, natomiast propozycje stażu dostają tylko najlepsi. Pozostali wychodzą na rynek z naszym błogosławieństwem, naszym stempelkiem, quality checkiem. My im życzymy strasznie dobrze, natomiast wypuszczamy na rynek przeszkolonych ludzi. I mamy na pokładzie całkiem liczną, naprawdę świetną społeczność zaangażowanych pracowników i współpracowników, którzy chętnie realizują z nami projekty, a my jako zespół P and C, to jest brzydkie słowo, ale bardzo lubimy wykorzystywać ludzi do naszych inicjatyw, więc tym razem postanowiliśmy zrobić to samo. No właśnie, teraz jak? Jak to zrobiliśmy? Zaczęliśmy od rekrutacji i to pewnie... Sekundę. O, sukces. I to pewnie Państwa nie zdziwi, natomiast zaczęliśmy od rekrutacji trenerów. No i tu nie ukrywam, że nieoceniona była rola Kacpra, który tych ludzi ze swoich zespołów technicznych gdzieś tam wyłonił, wybrał, dogadał się z nimi. I nasza rola mojego zespołu polegała na tym, żeby tych ludzi wesprzeć w każdy możliwy sposób. Natomiast byli też tacy mentorzy, byli tacy trenerzy, którzy powiedzieli, że tego wsparcia nie oczekują. Oni wiedzą, co robią, oni mają na to pomysł. I to dla nas było też totalnie w porządku, do niczego tych ludzi nie zmuszaliśmy. Jak już mieliśmy wybranych mentorów, to przeszliśmy do rekrutacji kandydatów. No i tutaj znowu wykminiliśmy, że zrobimy to trochę inaczej i poprosimy o polecenia naszych pracowników. Poszła taka duża kampania informacyjna do naszej polskiej społeczności awengowej, to jest około tysiąc sześćset osób, z informacją, komunikat był dość prosty. Znasz kogoś, kto chciałby się przebranżowić? Masz męża, żonę, partnerkę, partnera, kolegę, przyjaciółkę, sąsiada, mamę, tatę, którzy chcieliby zacząć w I T, ale brak im odwagi, nie mają na to pomysłu. Zgłoś ich do nas. My tych ludzi najpierw za darmo przeszkolimy. Dla najlepszych będzie propozycja stażu, już płatnego tutaj w zespołach projektowych Avengi. A na koniec propozycja długofalowej współpracy.
O liczbach będzie w drugiej części mojej prezentacji. Na razie Państwo musicie mi uwierzyć na słowo. Odzew był zacny. Odzew był na tyle zacny, że jak przeszliśmy do etapu selekcji, to się okazało, że musimy zbudować sześcioosobowy zespół rekrutacyjny, który skontaktuje się z tymi ludźmi i te rozmowy rekrutacyjne, weryfikacyjne przeprowadzi. Mieliśmy taki cel, ze względu na szacunek dla ludzi, którzy polecali swoich przyjaciół, swoich znajomych, że skontaktujemy się z absolutnie każdym przesłanym kandydatem. I ten cel udało nam się zrealizować. Zajęło nam to tydzień, ale tak, wszyscy zostali zweryfikowani. Po tych rozmowach rekrutacyjnych nasi rekruterzy przesyłali takie dość duże, takie dość obszerne raporty rekrutacyjne i one szły w paczkach, te raporty razem z C V-kami do naszych mentorów, naszych trenerów i to trenerzy koniec końców podejmowali ostateczną decyzję, kogo na pokładzie BYOF-a chcą widzieć. Tak, każdy dobry projekt ma kick-off. Tak było też w naszym wypadku. I ten kick-off nasz ma dwa cele. Pierwszy taki praktyczno-organizacyjny, to pewnie nie jest jakieś duże zaskoczenie, ale drugi cel jest taki integracyjno-zapoznawczy, tak bym to nazwała. Wykorzystaliśmy dwukrotnie, albo tego nie powiedziałam na początku, jesteśmy w trakcie drugiej edycji BYOF-a, więc mamy już pewne doświadczenia i nawet wnioski, i co zrobić lepiej. Dwukrotnie korzystaliśmy z dobrodziejstw online'owych escape roomów. No i tutaj jakby zadanie jest proste. Mentor bierze swoją grupę i mają za zadanie wyjść, tak? Natomiast dla mentorów jest to też taka okazja, żeby poobserwować tych nowo poznanych ludzi, popatrzeć, jak oni się komunikują, jak realizują się w takich analitycznych zadaniach, jak reagują na stres. Ja mam świadomość, że to nie jest jakieś turbo y, diagnostyczne narzędzie, tak? Ale jakieś takie pierwsze wnioski trenerzy już tam sobie mogą y, wyciągać. Przechodzimy do fazy szkolenia. Szkolenie zaprojektowane jest na dwa miesiące i pomysł jest taki, żeby ono było totalnie możliwe do połączenia z pracą etatową. Ze względu na to, że szkolenie w dużej mierze opiera się o platformę Pluralsight. To jest taka e-learningowa platforma skierowana do branży I T. Tam jest taka zaprojektowana ścieżka szkoleniowa. Dodatkowo nasi uczestnicy dostają materiały szkoleniowe, do, oczywiście kontakt, dostęp do mentorów. Mentorzy organizują też takie warsztaty, webinary, wykłady, ale one są organizowane w godzinach popołudniowych, wczesnowieczornych, tak żeby jak największa grupa osób mogła w tych, w tych webinarach uczestniczyć. I tak sobie nasi uczestnicy we własnym zakresie, to jest ich odpowiedzialność, żeby to zrobić, szkolą się przez dwa miesiące. Po dwóch miesiącach przychodzi ten moment, kiedy nasi mentorzy decydują, kogo zaprosić na staż.
I o tym zaraz, co oni oceniają dosłownie za sekundę, ale skończmy jeszcze ten timeline. Staż zaprojektowany jest w taki sposób, że ma trwać maksymalnie trzy miesiące. Nasze doświadczenia z zeszłego roku pokazują, że dwa miesiące to był już enough do tego, żeby nasi stażyści dołączyli już tak pełnoprawnie jako członkowie zespołów projektowych. Staż jest płatny, tak jak wspominałam. Staż od, już od stażystów oczekujemy tego, że oni będą dostępni w pełnym wymiarze godzin, więc oni już wcześniej muszą złożyć wypowiedzenie u swojego obecnego pracodawcy, więc my tam chwilkę na nich czekamy. Dołączają do zespołów projektowych, shadowują bardziej doświadczonych kolegów, koleżanki i uczą się tego, w jaki sposób realizować komercyjnie projekty. Po takim stażu, jak wszystko idzie dobrze, a zazwyczaj idzie, tutaj spoiler, dużo dostają ci ludzie ofertę długofalowej współpracy z Avenga. No właśnie, obiecałam wątek ocen mentorów, także i tu ciekawostka, to też oni sami wykminili, co chcą oceniać i podzielili sobie te oceny na takie trzy filary. Pierwsze, rozwiązanie zadań. O tym nie mówiłam, natomiast ten etap szkolenia kończy się zadaniem zaliczeniowym. Brzmi poważnie i to nie są błahe rzeczy, bo żeby dać Państwu ogląd, w tym roku nasi frontendowcy musieli przygotować model prostego sklepu internetowego. Jak dla mnie brzmi to skomplikowanie, oni to naprawdę zrobili. E, więc tak, jest to duże zadanie, są też takie mniejsze w trakcie szkolenia i za to wszystko nasi mentorzy e, przydzielają punkty. Zaangażowanie. I tutaj kolejne zaskoczenie dla mnie w, w realizacji tego projektu, a mianowicie nasi trenerzy wewnętrzni skwantyfikowali zaangażowanie. Uznali, że osoby zaangażowane to takie, które uczestniczą w dużej liczbie spotkań, tych webinarów, o których wspominałam, że to są tacy ludzie, co zadają dużo pytań i oni także te pytania liczą. E, oraz tacy, którzy są tacy w ogóle aktywni, powiedzmy, tak, w kontakcie z nimi. I trzeci punkt, zdobyta wiedza. Tak jak wspominałam, Pluralsight jest naszym partnerem, to nie jest jakaś tam tajemnica w tym, w tym programie. I po prostu my liczymy liczbę godzin, którą ludzie spędzili na tej platformie. Więc takie prymusowskie zachowania, gdzie ktoś zrobił więcej niż absolutne minimum, także są mile widziane i dodatkowo punktowane przez naszych mentorów. Przejdźmy do liczb, bo liczby dadzą Państwu ogląd tego, z jaką skalą w ogóle się mierzymy. Tak jak wspominałam, za nami zeszłoroczna edycja i tegoroczna. Ja tych liczb nie będę Państwu jakoś szczególnie tutaj czytać. Na pewno wszyscy sobie świetnie radzimy. Z czytaniem liczb ja też nie chcę Państwa zanudzić, natomiast to, na co chciałabym zwrócić uwagę, to, że rok do roku około setki poleconych osób. Jak mówiłam, wynik zacny. My jesteśmy z niego naprawdę dumni i bardzo, bardzo wdzięczni naszym ludziom za to, że wykazali się zaufaniem i chcieli polecać Avengę. Jak widzicie, też zmienia się liczba i tematyka ścieżek. I to też pokazuje, że my naprawdę odpowiadamy na potrzeby naszego biznesu. To nie jest tak, że w tej edycji zastosowaliśmy kopiuj wklej. W tym roku sytuacja rynkowa jest inna. Mamy Recesję? Na pewno zapotrzebowanie dużo mniejsze jest na rynku I T, więc też zmniejszona liczba ścieżek. Trochę inaczej wyglądają nasze projekty, stąd też inna tematyka. No właśnie, zmniejszyliśmy liczbę ścieżek, a zwiększyliśmy liczbę mentorów. I to też jest tak, że to jest taki wniosek, który mieliśmy po zeszłym roku, bo nasi mentorzy przyszli do nas i powiedzieli, wszystko super, tylko my nie mieliśmy wystarczającej ilości czasu. Ja bym tych ludzi nauczył więcej, gdyby ich było po prostu mniej. No więc stwierdziliśmy, że w tym roku zrobimy to tak, dwie ścieżki, dwóch mentorów per ścieżka, mniej niż dziesięciu uczestników na głowę mentora, powinno się udać. Wnioski takie na szybko zbierane mówią, okej, tak, trafiliśmy. To jest optymalne rozwiązanie. No i właśnie ostatnia linia na tym slajdzie, czyli w zeszłym roku siedmiu stażystów, teraz już siedmiu juniorów, którzy dalej są u nas na pokładzie, świetnie sobie radzą i jeszcze twierdzą, że są zadowoleni. A w tym roku, no właśnie znak zapytania, bo jesteśmy jeszcze w trakcie projektu i tak na dobrą sprawę jeszcze ostatecznej liczby tych nowo zatrudnionych stażystów podać Państwu nie mogę. Zaczęliśmy dosyć nisko. Ja już powoli będę podsumowywać, więc przejdźmy teraz kilka leveli wyżej. Jaki jest wpływ BYOF-a na całą organizację? Tak jak mówiłam, dwie edycje, ale z Kacprem jesteśmy dogadani, że w przyszłym roku robimy trzecią, więc będzie, będzie kolejna Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty. Póki co mamy jedenastu nowych członków społeczności Avenga, czterech stażystów już w tej edycji zaczęło. Natomiast, tak jak mówię, ta liczba rośnie i jestem przekonana, że jakbym mówiła do Państwa za tydzień, to byłoby zdecydowanie więcej. Wczoraj mieliśmy takie spotkanie podsumowujące. Tam jeszcze bodajże siedem osób jest na liście do zaofertowania, zatrudnienia, więc idziemy na rekord. Mamy jeden, ale za to jaki? Dedykowany zespół projektowy. Ja o tym nie wspominałam na początku, natomiast Avenga jest organizacją silosową. My świetnie pracujemy we swoich zespołach. Jak trzeba wyjść poza swój team, to się robi problem, jest wyzwanie. I my już kilka ładnych lat temu sobie tak założyłyśmy, że wyciągniemy ludzi z tych silosów. My, w sensie mój zespół P N C. I że taka, i taki jest nasz, nasz cel, taki długofalowy i takie chcemy ludziom naszym jakieś inicjatywy proponować. BYOF nam się świetnie w tę misję w, wpina. Sześciu trenerów wewnętrznych, przeszkolonych, zaprawionych w bojach i jeszcze do tego chętnych, żeby dalej uczyć. Ktoś powie, a na poprzednim slajdzie było siedem, no, a coś się nie zgadza. Nie, proszę Państwa, Arturowi w zeszłej edycji tak się podobało, że w tym roku chciał zostać z nami i uczył po raz drugi. jedenaście projektów, jedenastu menedżerów powiedziało, yy, sprawdzam, ale zaufali nam, tak? Zaufali nam, zaufali swoim, swoim kolegom, koleżankom i stwierdzili, że okej, ci juniorzy to będzie rzeczywiście wkład w ich zespół, a nie jakieś obciążenie, z którym będą musieli się mierzyć. No i ostatni punkt, to serduszko tam jest nie, nieprzypadkowo. Nasi ludzie naprawdę polecają Avengę. My mamy program referalowy. Ja zawsze z tyłu głowy mam tą taką wątpliwość. Kurde, jak oni robią to dla kasy. Tutaj kasy nie ma, tutaj żadnej gratyfikacji nie dostają, jest satysfakcja, a oni, przypominam, polecili dwieście osób w ciągu dwóch lat. Na mnie ta liczba naprawdę robi wrażenie.
E, obiecałam Państwu na początku, że spróbuję odpowiedzieć, jak zrobić dobry program stażowy. E, nasza recepta, moja recepta, oprzeć go o ludzi i dać go zrealizować ludziom. E, ja mam nadzieję, że to wybrzmiało w mojej prezentacji, natomiast jeśli nie, to ja też na koniec e, po, postaram się podkreślić. Rola mojego zespołu jest czysto facylitacyjna. Gro odpowiedzialności, obowiązków, zadań leży na moich koleżankach i kolegach z biznesu. I wydaje mi się, że to jest klucz do sukcesu. Oni naprawdę wiedzą, czego potrzebują. Potrzebują pomocy od nas, tak? Natomiast oni wiedzą, czego chcą. Realizują to i, i, i rzeczywiście po raz kolejny udowadniają, że siłą naszej organizacji są ludzie. Serdecznie dziękuję. Zmieściłam się w czasie, to jest moim absolutnym sukcesem na dzień dzisiejszy. Formuła nie zakłada pytań, natomiast jeśli w kuluarach ktoś z Państwa chciałby o coś dopytać, to ja oczywiście chętnie z moimi koleżankami porozmawiam. Dziękuję bardzo.